Cześć, witam na kanale Świat Linuksa. Ostatnimi czasy, tydzień albo 2 tygodnie temu pokazywałem wam film na temat Lubuntu, tak? Na temat starego, fajnego, dobrego, fajnego, cudownego terminala T610, tak? Dwurdzeniowy proc. Jak to chodzi pod tym Lubuntu, tak? Natomiast dzisiaj pokażę wam, jak na takim sprzęcie działa prawie Chrome OS. Prawie. Dlaczego prawie Chrome OS? Mianowicie, jak większość z was wie, którzy próbowali zainstalować Chrome OS na normalnym PC-cie, tak? Wiadomo, że Chromebook to Chromebook, tak? A Chrome OS na normalnym PC-cie teoretycznie jest możliwość, ale w 90%, no dobra, 80% kończy się to po prostu, jak to było? WODS, White Screen, nie, WSOD, WSOD, White Screen of Death, tak? Czyli wszystko fajnie do czasu, ładuje nam się, prawda, ekran, piękny Chrome i koniec. I to jest koniec zabawy. A dzisiaj ja wam pokażę, że dzięki pewnemu systemowi, między innymi na tym sprzęcie, tym sprzęcie i na tym sprzęcie, proszę, wiecie co można uruchomić? Proszę bardzo, Chrome OS, prawie Chrome OS, mianowicie jest to Chromium OS, a dokładnie jest to CloudReady. CloudReady. Słuchajcie, działa to praktycznie na wszystkim. Fantastyczna sprawa, żeby ożywić coś takiego. Trzeba pamiętać o jednej rzeczy, tak, że Chrome OS, tudzież Cloud Ready, tudzież Chromium OS jest przeznaczony raczej tylko wyłącznie do pracy z przeglądarką, do pracy, powiedzmy, takiej typowo biurowej, oglądania filmików, tego rodzaju rzeczy. To nie jest system operacyjny taki jak Linux. Owszem, to jest oparte na Linuxie jak najbardziej, dokładnie na Gentoo, ale jest to bardzo ograniczona funkcjonalność. Zresztą jeżeli ktoś wie, jak zachowują się Chromebooki i do czego służą Chromebooki, to będzie zdawał sobie sprawę, jak się taki systemik, powiedzmy, sprawuje, tak? Do czego można go wykorzystać. Na przykład dla seniora. Bomba. Po prostu tam jest przeglądarka, tam można sobie oglądać filmy, można sobie chodzić po stronkach i tyle. Praktycznie można powiedzieć, że tyle. Są tam jakieś aplikacje w sklepie, ale to już zobaczycie sami, jak to wygląda, jak to się zachowuje. To co? Zapraszam do zabawy. <laughs> Chromebooki, co to kurde jest? Są to komputerki, na których zainstalowany jest autorski system Google'a, czyli Chrome OS, tak? One są głównie przeznaczone do, jak to się mówi bardzo, bardzo brzydko, moim zdaniem brzydko, konsumpcji wszelakiej treści, filmów, ogólnego rodzaju internetu, przeglądania, pisania sobie w necie, korespondowania w internecie. Wszystko, co jest oparte, można powiedzieć, o przeglądarkę Chrome, bo tutaj ten system ma jedną piękną, wspaniałą przeglądarkę Chrome. Dodatkowo w normalnym Chromebooku, tak jak jest zainstalowany Chrome OS, to macie dostęp tutaj do sklepu Play, między innymi jeszcze tam parę jest usprawnień. W tym systemie, który ja wam pokazuję, tak, czyli chodzi mi tutaj o Chromium OS, to jest otwartoźródłowy projekt stworzony między innymi przez społeczność, tak. Na podstawie tego firma CloudReady stworzyła, można powiedzieć, coś a la Chrome OS, tak, to się nazywa CloudReady OS, tak, bodajże, CloudReady, coś w tym rodzaju. I macie tutaj właśnie zainstalowany system Chromium OS, to mi się kurde ciągle myli. I macie funkcjonalność bardzo, bardzo zbliżoną do Google'owego systemu Chrome OS, tak? Z tym, że jest tutaj parę ograniczeń. Tutaj w tym systemie akurat nie ma sklepu Play, nie ma tutaj możliwości uruchomienia, tak jak powiedziałem, aplikacji z Androida, aplikacji z Linuxa. To jest typowo przeznaczone do używania na przykład pracy biurowej, typu pracujemy sobie w chmurze, tak? Mamy tutaj podłączony dysk Google, jest to oczywiście jak najbardziej wymagane, rejestracja i tak dalej. Podanie konta Google, tutaj się logujemy, można sobie edytować dokumenty, są proste gierki i tego rodzaju rzeczy. Fantastyczna rzecz, jaka tutaj jest, to są bardzo, bardzo szybki. Powiem wam tak, że ten terminal tutaj, ten, który ja mam, T610, on sobie chodzi jako taki home theater, tak, domowe kino, można powiedzieć, pod Lubuntu. Chodził. Już nie chodzi, dlatego że jak postawiłem na tym cudzie, postawiłem sobie właśnie tutaj CloudReady OS, to powiem wam, że jest potęga, jest dużo lepiej, jest dużo szybciej. Tylko tak jak mówię, no jest tu po prostu duże, duże ograniczenie. To nie jest normalna dystrybucja Linuxa, nie jest to Windows. Tutaj nie możesz sobie grać, nagrywać Steama, innych rzeczy. Nie ma. To jest po prostu typowo do ogarniania, można powiedzieć, internetu, jakiejś pracy, powiedzmy, biurowej, z pakietami jakimiś różnymi, tak, dzięki Google Docs oczywiście. Są jakieś tam proste gierki, ale nie jest to cudo. Filmy chodzą fantastycznie i zobaczycie sobie i na YouTubie, i na przykład na CDA. Nie ma tutaj problemu z tearingiem. Jest potęga. Ja sprawdziłem ten system na raz, dwa, trzy, na czterech komputerach. Chodzi jak burza. W przeciwieństwie do tej próbki, którą się robi, tak? Mianowicie dochodziło Chrome OS, Git i bodajże tutaj gdzieś było przeróbka, tak? Butowanie po prostu Chrome OS-a dzięki jakimś tam przeróbkom, hakom, po prostu na normalnym komputerze, tak? To nie do końca działa, są z tym olbrzymie problemy.
Ja sprawdzałem to na tak jak mówię, na czterech kompach. Tego normalnego Chrome OS-a nie byłem w stanie odpalić. Ni hu hu, nie ma takiej opcji. Winą jest prawdopodobnie to, że w każdym z tych kompów mam niestety Nvidię i ona powoduje problemy. Jeżeli wy macie na przykład chcecie odpalić sobie ten Chrome OS, tak, oryginalny Chrome OS i macie Nvidię w kompie, to o tym zapomnijcie, nie ma takiej możliwości. Musi być iGPU Intela, czyli karta wbudowana w procek intelowski, ewentualnie czego nie sprawdziłem już, być może chodzi na Radeonach, tego nie wiem, nie dam głowy. W każdym razie na Nvidia, jeżeli macie lapka z Nvidią, zapomnijcie o takiej możliwości. Jeżeli macie PC-ta z Nvidią, zapomnijcie, to wam po prostu nie ruszy. Natomiast CloudReady chodzi na wszystkim, czy Nvidia, stara Nvidia, nowa Nvidia, po prostu jest potęga, bajka, tak? Jeżeli chodzi o instalację tego, zrobię kolejny film, gdzie wam pokażę, jak to należy zainstalować spod Linuxa, jak to można sobie ładnie ogarnąć, bo tutaj też jest parę pułapek, na które trzeba będzie zwrócić uwagę. Dobra, nie będę wam już tutaj przedłużał, pierdzielił głupot. Najpierw wam pokażę na laptopie, jak to się zachowuje, a potem przejdziemy sobie już bezpośrednio na nasz kochany terminal. Zapraszam. Sorry za jakość obrazu, tak jak mówię, to jest nagrywane kamerą. On całkowicie po prostu od zera go tutaj włączam, pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda. Teoretycznie jeszcze do kompletu może wam przyspieszę niektóre też, bo to troszeczkę wolno chodzi. Pierwsza bardzo ważna rzecz. To jest HP Elite 8440P. Tutaj jest zamontowany zwykły dysk twardy HDD 5400 obrotów. Do tego 6 GB RAMu, to jest i7, czyli standardowy stary sprzęt. Tak jak mówię, no sorry za jakość obrazu. Potem jak przejdziemy do terminala T610, to będzie już nagrane normalnie graberem, natomiast tutaj musiałem nagrywać to po prostu kamerką, dlatego to wygląda tak, jak wygląda. Słuchajcie, pracuje się bardzo, bardzo fajnie, działa to bez najmniejszego problemu, no ale to jest w sumie dość mocny laptop. Jeżeli ktoś chciałby na tego typu laptopie postawić Chrome OS-a, prawdziwego Chrome OS-a, tak, tam z hakami i tak dalej, i tak dalej, będzie problem olbrzymi z Nvidią. Słuchajcie, problem z Nvidia, dlatego że każdy sprzęt, który ma Nvidia na pokładzie, nie odpali Chroma, po prostu nie ma Chrome OS-a, nie ma takiej możliwości. Chromium, jak widać, działa bez najmniejszego problemu, natomiast Chrome OS na tym sprzęcie przynajmniej po prostu powoduje tutaj restart. Powoduje nam to po prostu niestety tutaj restart. Ja wam to przyspieszę trochę. Bla, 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 takie bla, bla, bla. I tu macie odpalenie już, proszę bardzo. Tu mamy odpalony już normalnie systemik.
Jakaś tam sobie tutaj leci reklamka, coś takiego. W każdym razie pracuje się na tym bardzo, bardzo przyjemnie. Tak jak już powiedziałem wcześniej, trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że jest to bardzo mocno ograniczony OS. On nie jest przeznaczony do normalnej pracy. Tutaj można sobie chodzić. Trzeba mieć podłączone konto Google, tak, oczywiście jak najbardziej. Tutaj jest kwestia również taka, że nie ma dostępu do sklepu Play, tak jak w normalnym Chromebooku. Tutaj nie ma jeszcze takiej możliwości, być może to będzie kiedyś zrobione. W każdym razie zobaczcie sobie, jak to działa. Słuchajcie, to jeżeli chodzi o tworzenie filmów, natomiast resztę jeżeli chodzi o nasz kochany Chromium OS, tak, tudzież CloudReady, pokażę wam już po prostu na normalnym terminalu HP 610 z Grabera. Zapraszam. No i włączam naszą maszynkę. To będzie teraz nagrywane na naszym terminalu. Postaram się pokazać cały proces uruchamiania. No ewentualnie go przyspieszę, bo też tak jak mówię, tutaj sobie, natomiast tutaj na terminalu idzie to z karty pamięci, z karty flash, więc powinno być w miarę trochę szybciej niż tam na laptopie się powinno to tam uruchomić. Dodatkowo ja będę sobie tutaj pracował na takiej klawiaturce bezprzewodowej z gładzikiem, tak pięknie powiedziane, z gładzikiem. Dlatego bardziej to będzie, te ruchy myszki będą takie dziwnawe. Jak widzicie, chodzi to naprawdę bardzo fajnie. Tutaj jest podobno możliwość wyłączenia tego logowania, tak? Czyli żeby automatycznie nam logowało do systemu. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, gdzie to można sobie zrobić, ale taka możliwość istnieje. Jak najbardziej taka możliwość istnieje. Tu mam informację o tym, że VirtualBoxa już nie ma, bo nie ma. Słuchajcie, standardowo po uruchomieniu wygląda to tak. Tak to się prezentuje nasz piękny Chromium OS, tudzież CloudReady OS, tak? Bardzo przypomina Androida, bo to ma być proste, ma przypominać Androida. To samo kiedyś pokazywałem wam podobny projekt. Chyba to się nazywało Endless, czy Endless chyba 3.8, takiego Linuxa, tak? Też to było coś takiego.
Z tym, że to można było jeszcze doinstalować aplikacje i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie ma takiej możliwości, to jest typowy Chromebook. Tutaj mamy przeglądarkę, mamy sklep i koniec, kurde, tak? Ja też chcę sobie hakować, chcę sobie dodawać różne rzeczy, proszę bardzo, nie ma najmniejszego problemu. Ok, przejdźmy sobie tak, klikamy sobie oczywiście tutaj po prawej stronie na dole, mamy takie informacje, działa Wi-Fi, bo sprawdziłem, karta TP-Linka na Realteku 8188 oraz Atherosa działają bez najmniejszego problemu tutaj, jest naprawdę super. Ściszanie, rozjaśnienie ekranu jak najbardziej działa, no u was tego nie będzie akurat widać, ale teges. Dźwięk również działa, dźwięk nie ma problemu, jest jak najbardziej w porządeczku. Włączamy sobie powiadomienia, wyłączamy sobie powiadomienia, dużo tutaj fajnych ustawień jest. Nie wiem, czy zmieni kolor, czy nie, mam nadzieję, że tak. Żeby nie męczyło oczu, zmieniam kolor, po prostu barwę na różny tam, znaczy na, usuwa biały, niebieski kolor, przepraszam, zakręcony dzisiaj jestem. No, jak nie będę mówił co. Słuchajcie, teraz tak, przejdźmy sobie tutaj do opcji. W pierwszej kolejności przejdźmy sobie do opcji. Ten terminal, od razu mówię, ma dwa rdzenie, tutaj jest 4 GB RAMu i karta flash 16 GB. To jest całość. Ten on sobie, tak jak mówiłem już wcześniej w materiale, on sobie stoi tam po prostu w drugim pokoju, robi za taki Smart TV w cudzysłowie, nie mamy tutaj Smart TV, więc po prostu mam podłączonego tego terminalka poprzez HDMI i on bez problemu odtwarza filmy, wszystko pięknie, można sobie oglądać, nie ma najmniejszego problemu. Tutaj mamy informacje, tak, co, gdzie, jak, proszę bardzo, tu jest sieć podłączona, mamy usługę Bluetooth jak najbardziej, to wszystko działa, bo sprawdzałem to wszystko bez problemu, najmniejszego działa. Możemy robić sobie konta dodatkowe, ustawienia widzicie, że prawie jak przeglądarka, bo de facto to jest przeglądareczka. Na początku trzeba zainstalować sobie Proprietary Media Components, czyli kodeki wszelkiego rodzaju, tak. To jest po prostu taki wymóg, że w niektórych krajach tego robić nie wolno, bo się złamie wtedy prawo, bla bla bla. Dlatego każdy sobie samemu musi to uruchomić. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o Chromium. Ustawienia, widzicie, myszka, klawiatura, wyświetlanie, wszystko jest normalnie, można sobie ładnie dostosować. Ja co kto tutaj potrzebuje, powiem to w ten sposób. Naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemnie. Ustawienia ekranu, jak widać, również są tutaj, można sobie wszystko fajnie dokonfigurować. To samo podświetlenie, czyli po prostu, tak jak to mówiłem właśnie, usuwanie światła między innymi niebieskiego można sobie tutaj również skonfigurować. Makro Silicon, dlatego że to idzie przez Grabber, dlatego się to tak nazywa.
Zarządzanie pamięcią. To wygląda w ten sposób. Większość waszych plików jest przechowywana w chmurze Google. Proszę to brać od razu, dlatego tutaj się loguję do Google'a i podpinamy sobie tutaj po prostu dysk Google, bo wszystko idzie od razu tam. Więc po prostu dla mnie jest bajka, bardzo fajna rzecz. Jeżeli ktoś oczekuje normalnego komputera, normalnego używania i tak dalej, no to zdecydowanie nie. To nie jest to. To nie jest po to ten system został stworzony. Zdecydowanie nie. Zmień obraz konta na urządzeniu, możemy sobie wybrać, dograć, co kto woli, jak ktoś chce. Jak widać, ustawień to jest naprawdę dużo. Tapetek też jest kilka fajnych. Możemy sobie pobrać ewentualnie albo z internetu, albo sami dograć, ewentualnie stąd sobie coś powybierać, jak coś chce. Jest taka możliwość. No dużo możliwości konfiguracji tutaj nie ma, no ale myślę, że każdy w miarę to do siebie dostosuje. Zarządzanie aplikacjami. Teoretycznie ja to mam już tutaj zainstalowane, teoretycznie. Postaram wam się coś pokazać z tego, bo parę rzeczy fajnie chodzi, jest ok, jak najbardziej. Słuchajcie, sprawdziłem kamerkę w laptopie i działa. Kamera w laptopie tamtym w HP-ku 8440p Elite jest obsługiwana bez najmniejszego problemu. Wszystko fajnie działa, więc konferencję można sobie tutaj, że to powiem, ogarniać. Super sprawa, bomba. To jest bombowo, jak widzicie, chodzi bardzo fajnie, naprawdę na tak starym sprzęcie to jest wow, bo to jest, kurde, nie wiem, czy nie poniżej specyfikacji w ogóle wymaganej tutaj, żeby to ogarniać. Ustawienia, tak jak widać, można sobie włączać, wyłączać różne rzeczy. Wyszukiwarki, aplikacje, datę, godziny, prywatności, wszystko jest tutaj ładnie do, że to powiem, ustawienia. About CloudReady. Tu jest fajna rzecz, a propos chodzi CloudReady, tudzież Chromium OS. Natomiast on sam się aktualizuje, automatycznie jest aktualizowany. Deweloperzy tego Chromium OS piszą go zgodnie po prostu tak jak Chrome, znaczy Google wypuszcza swojego nową wersję Chroma, tak, Chrome OS-a, to oni wypuszczają kolejną. Google oczywiście o tym wie, oni współpracują z Google na temat tego systemu, więc tutaj nie ma mowy o żadnym piractwie i tak dalej. Jeżeli chodzi o menu aplikacji, przechodzimy sobie tutaj. No tu najlepiej się pracuje, wiadomo, na ekranie dotykowym, tak? To wygląda w ten sposób. Tu mamy drugie menu. Ja nie mam tutaj dużo zainstalowanego, więc nie ma tutaj dużo aplikacji dowalonych. Jeżeli chodzi o sklep, jedyny sklep, skąd można ściągać aplikacje rozszerzenia, to jest Chrome Store, tak? Chrome Web Store, tylko i wyłącznie stąd.
Przynajmniej teoretycznie, tak? Zaraz wam pokażę taki mały myk, bo ktoś mi ostatnio nie wierzył, że to jest oparte na Linuxie i w ogóle i tak dalej. To jest oparte na Linuxie, jak najbardziej. I to bardzo jest oparte na Linuxie, zaraz sobie zobaczycie. W każdym razie, gierki, wszystko jest naprawdę fajnie. To jest bomba. Zaraz wam pokażę tego Cartoon Strike'a, bo ja sobie zacząłem w to ciupać, to po prostu szok, że to w ogóle chodzi na tym terminalu, ale chodzi. Jak widzicie, jest w porządeczku. Teraz to, co obiecałem. Zobaczmy sobie na YouTube'a, proszę bardzo. Jeszcze raz przypomnę, dwa rdzenie, 4 GB RAMu, to jest stary proc, zajechany tak, że po prostu głowa mała, tak? Przedtem na tym stało Lubuntu, a Lubuntu chodzi w miarę dobrze, chociaż czasami Lubuntu ma problem z rwaniem ekranu, tak? Tak zwany tearing się nam pojawia. Ok, mam odpalony pełny ekranik, proszę bardzo, odpalamy, to jest 720p. On na początku trochę nam zrzuci klatek, bo tam się jeszcze reklamy doładowują, cudawianki, ale ogólnie jak widzicie 720 naprawdę bardzo, bardzo fajnie chodzi. Tak jak mówię, ja to już sprawdzałem przez parę dni i nie ma tutaj na co narzekać. Nie ma, po prostu autentycznie nie ma. Ten terminal sobie bardzo fajnie daje radę, jak już przybuforuje wszystko, jak najbardziej sobie tu można to tematycznie podglądać. Chodzi to szybciej na pewno od Lubuntu, to jest inna bajka, no ale to jest tylko praktycznie przeglądarka, tak? Dobra, wejdźmy sobie na standardowo, tak? A wejdźmy sobie tutaj. Linux.pl. Zobaczmy, jakie nowości nowe są w naszym internetowym, linuxowym świecie. To muszę sobie przeładować, bla bla bla. Tak jak mówię, to jest karta pamięci, która jest słabej, znaczy karta flash, bardzo słabej wydajności. Ale jak widzicie, to działa. To normalnie sobie tutaj pracuje. Można sobie wrzucić drugą przeglądarkę, żeby nie było to, że tylko jedną zawsze otwieram i jest lipa. Wrzućmy sobie tutaj, dowalmy reklamami ile wlezie po prostu na maksa. W każdym mówię, do przeglądania internetu na stary sprzęt, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo stary sprzęt. Powiedzmy tylko jedna kwestia, musi być 64 bity. Musi być 64 bity. I 2 GB RAMu, tak? No bo przeglądarka swoje żre. Ale jak już to macie, to powiem wam, dla jakiejś starszej osoby czy coś, to jest bardzo, bardzo fajna tutaj rzecz. No reklam po prostu są tutaj na tony niestety. Ale jak widzicie tutaj po załadowaniu wszystko się już nam ładnie załaduje. Reklamy się nam poładują po prostu tutaj, tak. Tu jeszcze nie zdążyły chyba. Dalej idą reklamy, dalej idą reklamy.
Tak to kurde niestety nam wygląda. O, można sobie zmniejszać, zwiększać. Teoretycznie jest to nowe biurko. Nie wiem, jak udało mi się to włączyć, ale udało mi się to włączyć. Kolejny ekran wirtualny, proszę bardzo. Na ekraniku wirtualnym sobie można pracować. Tu jeszcze nie ogarniałem dokładnie, a tak się połącza po prostu. Okej. Tu mamy wirtualną Polskę, tu mamy wirtualną Polskę. Widzicie? To już jak się przeładuje, to już naprawdę jest ok. Można sobie tutaj ładnie tego. No jest kupa reklam po prostu. Można oczywiście załadować wiadomo jakie programy, żeby nam to wszystko zablokowało. Żeby tyle śmieci po prostu na ekranie nie było i zaczęło to chodzić normalnie. Jest taka oczywiście jak najbardziej możliwość. Mam nadzieję, że niektórzy się tutaj zajawią, bo naprawdę bomba. Powiem wam, że jest fajny system. Naprawdę taki fajny, leciuteńki system do specyficznej rzeczy, tak? A Cartoon Strike, no tutaj będzie rzęzić, to mówię od razu, tak? Do tego nie mam tutaj myszki pod ręką niestety żadnej. No ale chciałem wam to po prostu pokazać, jak tam się tutaj tą zachowa. Ta reklama w kółko leci, kurde, mogliby coś zmienić. Ruszyło! W końcu nam to ruszyło. Cartoon Strike, tak, dobrze myślicie, to jest prawie to. Prawie Counter Strike. <laughs> Prawie. Bierzmy sobie, o, tutaj jest 14 ludzi, tak. O, najlepiej się do Stanów podłączyć. Bo w Europie mało kto gra, o dziwo. A w Stanach jeden serwerek, który tutaj jest, bardzo fajnie, bardzo przyjemnie się na nim tutaj pracuje, powiem, znaczy pracuje, gra. Fajnie to wygląda, nie? Tylko chodzi kiepsko, bo chodzi kiepsko, jak jasna cholera chodzi kiepsko. Ja spróbuję tutaj coś, graphic quality fastest jest, no szybciej się nie da. A i przełączyłem na ten. Dobra, dajmy sobie save, tak. Jedziemy sobie. A wybierzmy sobie pana Brodatego. No i gramy. Działa. Prawie działa. No, na touchpadzie się cholernie źle gra. Naprawdę bardzo, bardzo się źle gra na touchpadzie, tak. Bo to sami progracze, od razu mówię, że kupa cheaterów jest. <laughs> Nie no, touchpadzie się tutaj nie da grać. Ni hu hu. Tak się mniej więcej prezentuje, jeżeli chodzi nasz tutaj Chromium OS, tak? Więc dużo cudów tutaj nie ma. Można sobie, tak jak mówię, pokonfigurować, dokonfigurować, jak ktoś coś lubi. Fajny taki kiosk zrobić na przykład, tak? Multimedialny, coś takiego. Albo dla starszej osoby po prostu, tak? Ona ma wejść, ona tutaj nic nie zepsuje, bo się nie da praktycznie zepsuć, tak? Na końcówkę, słuchajcie, dla tych, co wytrwali, mam fajną niespodziankę. Mianowicie, naciskamy sobie Ctrl Alt F2 i przenosimy się do konsoli. No właśnie, logujemy się. No i jesteśmy w pingwinie, można powiedzieć, prawie w pingwinie. Free minus K, tak to wygląda, UZ 700 mega około, coś w tym rodzaju. Zajętość dyskowa również sobie można sprawdzić jak najbardziej. Help chyba tutaj nie działa. A, nawet jest help, czyli daje nam pewną informację o komendach, które są tutaj, załóżmy, dostępne. Mamy sobie topa, jeżeli to jest coś potrzebuje sobie sprawdzić, jakieś procesy chodzące, niechodzące, to topem można sobie tutaj temat, że tak powiem, ogarnąć bardzo fajnie i przyjemnie. No dużo rzeczy tutaj nie ma, tak? Dużo rzeczy tutaj nie ma, ale ogólnie nie iname, tylko uname minus ar, nie wiem, czy pokażę. O, nawet jest Linux localhost 5466, proszę bardzo. AMG GT65, coś tam, G56, procesor Authentic AMD. Tak to tutaj nam, że tak powiem, po prostu sobie wygląda. Słuchajcie, jeżeli chodzi o... To jest normalny Linux pod spodem, więc jeżeli ewentualnie można sobie coś tutaj pokombinować. Teoretycznie jest to trochę zabezpieczone, więc żeby dostać się do pełnego trybu tego Linuxowego, chyba trzeba jakiegoś haka zrobić czy coś w tym rodzaju. Nie wiem, nie próbowałem, ja nie wnikam, mnie to zupełnie nie interesuje. W każdym razie tutaj jak coś ten, to możecie się po prostu pobawić. Ctrl Alt F2, przechodzimy sobie Ctrl Alt F2 czy F1? Chyba na jedynkę. A chyba już nie mogę sobie wrócić. Tu mam konsolę, dalej, dalej. Dobra, mniejsza z tym. Słuchajcie, tak wygląda mniej więcej Chromium OS Cloud Ready. Następny odcinek zrobię, pokażę wam, jak to zainstalować, bo tutaj jest troszeczkę jednak mimo wszystko przekombinowania. Teoretycznie jest możliwość dual boota, ale ja tego nie sprawdzałem, więc jeżeli będziecie sobie to instalować, to uważajcie obok Windowsa, bo może wam, bo tutaj jest zasada taka, przy instalacji standardowo jest motyw taki, że jest czyszczony cały dysk do zera. Teoretycznie tam ludzie piszą, że jest możliwość dual bootu, nie wiem, nie sprawdzałem, ja od razu ostrzegam. Jeżeli sami sobie znajdziecie instrukcję do tego, sami będziecie to instalować, to uwaga na to, że on kasuje wszyściusieńko na twardym dysku do całkowitego zera, więc się nie zdziwcie, że zostanie wam tylko na przykład ten Chromium OS, a wasza winda z grami i tak dalej, wszystko po prostu wyleci do kosza, nie do odzyskania, tak? Proszę o tym pamiętać. Tyle. To jest cały nasz zajawkowy, że tak powiem, Chromium OS. No i tyle. Tyle. Nie będę wam przedłużał dzisiaj. Do następnego miłego, fajnego, pozdrowionego filmiku. Cześć!